Siemano, z tej strony ja, MWK, jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak możecie zauważyć, znajdujemy się w naszym Minecrafcie. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy zadawać sobie obrażenia. Tak, dobrze usłyszeliście, ponieważ w dzisiejszym filmie zadawanie obrażeń będzie powodować to, że będą nam się kopiować itemy. Tak, dobrze usłyszeliście. Już wam pokazuję, o co chodzi. Patrzcie, bierzemy sobie bloczek dirta, skoczymy sobie teraz z takiej oto odległości, pyk! Dostaliśmy obrażenia pół serduszka i automatycznie skopiował nam się dirt. Więc w dzisiejszym odcinku będzie się naprawdę dużo działo, więc koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo być może twoja łapka w górę zostanie skopiowana i będzie tutaj dwa razy tyle łapek, ile jest zawsze, a nie jest tych łapek dużo. Więc mordo, zostaw łapkę w górę. Więc trzeba, słuchajcie, zacząć zwykły survival, więc zacznijmy sobie może od tego, że wykopiemy sobie trochę drewna i zadamy sobie trochę obrażeń, właśnie żeby mieć więcej tego drewna. Patrzcie teraz, co się dzieje. Uwaga, pyk, dobra. W taki oto piękny sposób możemy sobie naprawdę mega dużo rzeczy kopiować. Czy to nie jest świetne? Ej, ja się osobiście jaram, bo jak możecie zauważyć, no zadaję sobie, no bądźmy szczerzy, małe obrażenia, a itemów mam już naprawdę dużo. Patrzcie, ile <laughs> mam już drewna w ogóle. Nie wiem, po co mi aż tyle drewna, ale na pewno nam się to przyda, więc teraz musimy sobie tylko, mordeczki, wykopać jakiś cobblestone i również go sobie będziemy w taki sposób kopiować. Będziemy musieli sobie ogarnąć dużo jedzonka, ej, bo jedzenie będzie naprawdę mega ważne, żeby to przetrwać, bo <laughs> jednak będę cały czas musiał sobie zadawać obrażenia. Znaczy, no niby nie muszę, ale chcę, bo wtedy będzie łatwiejsza gra, wiecie, o co chodzi, więc no teraz sobie musimy tylko tutaj spaść jeszcze raz, okej. Co jest? Mamy 124 dirta, <laughs> o co tutaj chodzi, ej, halo, co tutaj się dzieje, ej, to było za grube, to jest za grube, ale dobra, mamy już, słuchajcie, kamienne itemy, więc naprawdę mega spoko. O, patrzcie, mamy tutaj kurczaki, ej, kurczaki nam się mega przydadzą, bo kurczaki dadzą nam żorcie, a ja chcę bardzo dużo jedzenia. Ej, co? Co ci się stało? Ej, kurczak się zlagował, widzieliście to? Czy wy to widzieliście, jak się zlagował kurczak? Ej, to było naprawdę mocne. Ej, gdzieś tu był jeszcze trzeci kurczaczek. O, tutaj zawędrował, okej, więc w takim razie go sobie też tutaj musimy zabić. I mordeczki, pyk! I mamy... Wow, a no tak, bo to wszystkie itemy nam się kopiują. Ej, to jest naprawdę <laughs> za mocne, dobra. W takim razie skoczmy sobie jeszcze raz, okej, mamy już 12 kurczaków. Zróbmy sobie w takim razie piecyk i przepalmy sobie tego kurczaka, którego właśnie zdobyliśmy. O, proszę bardzo, niech nam się to przetapia, znaczy przepala, nie przetapia. A my sobie może skopiujmy jeszcze tego więcej, tylko mam nadzieję, że nie zginę. Okej, tyle myślę, że w zupełności nam wystarczy. No i zobaczmy, co my tutaj mamy w okolicy. Ogólnie mamy ten słaby biom, bardzo nie lubię tego biomu. Możecie napisać, czy lubicie ten biom. Ja osobiście wolę taki właśnie zielony biom, taki jak jest właśnie tutaj. O, będziemy mieć jeszcze więcej, słuchajcie, żarcia i wełny, więc super. O to chodzi. Zaraz będziemy mieć, kurde, ile ja mam Drewna w ogóle i dirta, co tu się dzieje? Ej, to jest naprawdę masakra jakaś, nie? Ale dobra, ogarnijmy sobie jak najwięcej jedzonka i zaraz będziemy musieli sobie zjeść. W sumie to teraz zjedzmy, bo mamy tylko półtorej serduszka. To jest naprawdę mało, patrząc na to, że musimy dostawać obrażenia, żeby kopiowały nam się itemy, więc tutaj, o, proszę bardzo, jeszcze owieczki. Dobra, mamy już jak coś na łóżko, ale my chyba sobie dzisiaj nie pójdziemy spać, tak mi się wydaje. My nie idziemy spać, bo w sumie to w nocy będziemy kopiować właśnie za pomocą mobów itemy, ale zanim się zrobi noc, dobrze by było, słuchajcie, pójść znaleźć jakieś diamenty albo jakieś żelazo, bo kurczę, no musimy mieć co kopiować w ogóle. Dobra, w takim razie niech to nam się przepala tutaj. W sumie tak sobie teraz myślę, że wypadałoby znaleźć jakiś cave, ale pierw sobie, ej, w sumie to ja nie muszę nawet więcej tego przepalać, przecież ja mogę w łatwy sposób sobie te kurczaki tutaj skopiować. Patrzcie, mamy 24 już kurczaki. Ej, patrzcie w ogóle, ile tutaj itemów ze mnie wylatuje, co jest? Ej, to jest naprawdę mocne, dobra. Więc w takim razie kurczaki nam nie są potrzebne, więc tylko to sobie jeszcze skopiujmy, żebyśmy mieli jednak tego jedzenia naprawdę dużo, bo to jedzenie nam się dzisiaj przyda. I no i wywalmy sobie ten cały dirt, bo jak możecie zauważyć, go tu mamy naprawdę za dużo. Dobra, okej, więc teraz sobie przechodzimy do kopiowania właśnie jedzonka, szybko. Patrzcie, ile mamy już crafting table, co jest, ile jedzenia, dobra. Generalnie mamy już naprawdę dużo itemów, więc możemy sobie iść po prostu szukać jakiegoś cave'a i mam nadzieję, że nam się uda znaleźć jakiś cave, bo chciałbym wykopać jak najwięcej, kurczę, żelaza i jak najwięcej diamentów. W sumie to potrzebujemy sobie wziąć tylko, słuchajcie, jeden diamond albo jedno żelazo i w zasadzie będziemy mieć tego masę, więc no trzeba tylko znaleźć, słuchajcie, jakiś dobry tutaj cave'ik, którym będziemy mogli sobie zejść naprawdę nisko. Tutaj niestety nic nie ma, dobra, idziemy sobie dalej. W sumie, ej, powiedziałem, że nie lubię tego biomu, a chodzę po tym biomie. MWK, o co ci chodzi, gościu? O co ci chodzi? Dobra, uciekamy z tego biomu, bo tam nawet nie było cave'ów. Jak już coś było, co przypominało cave, to była tam po prostu woda, a to nas w ogóle nie interesuje, bo nas interesuje jakiś cave'ik. Dobra, halo, czy tutaj będzie jakiś cave? Jest tutaj dużo różnych zwierzaczków, ale nie ma, słuchajcie, tego, czego szukam. O, dobra, jednak jest, odwołuję. Wow, jak tutaj jest ciemno, o chłopie. Dobra, jest tutaj, słuchajcie, węgiel. Musimy sobie zrobić pochodnie koniecznie. Musimy sobie zadać obrażenia właśnie, żeby tych pochodni mieć tutaj więcej. Tylko czekajcie, musimy sobie tutaj to przekopać, bo przez te bloki tutaj nie możemy, słuchajcie, skoczyć, żeby te pochodnie nam się skopiowały, więc uwaga i... No kurka, kurka, rurka, co jest? Co jest, kurde? No nie, ej, czemu nie mogę skoczyć? Co się dzieje tutaj? O, dobra, mamy 6 pochodni, potrzebujemy jeszcze tego nieco więcej, tak żebyśmy mieli, wiecie, odpowiednią ilość mordy. O, <laughs> dobra, ej, patrzcie, ile tutaj jest itemów w ogóle, co tu się dzieje? Ej, to jest naprawdę grubo, dobra. O, 96 pochodni, tyle w zupełności nam wystarczy. Dajmy sobie ją tutaj i tutaj jest kontynuacja tego cave'a. Ej, czy my znajdziemy tutaj żelazo? Ej, ja naprawdę dużo nie wymagam, ja chcę tylko jedno żelazo, bo później sobie je skopiuję na luziku, a tak to lipa. Ale z tego co widzę, to niestety tutaj jest lipa i nic tutaj mordy.
Nie ma niestety, dobra, ale to był dopiero pierwszy cave, więc nie ma co się, słuchajcie, zamartwiać, chyba że gdzieś tutaj ominęliśmy żelazo, ominęliśmy gdzieś żelazo, nie, nie ominęliśmy tutaj żelaza, dobra, więc idziemy dalej. Dobrze, że mamy bardzo dużo itemów, więc powinniśmy to na luziku przetrwać, tak mi się wydaje. Ej, zaczyna się robić noc i to jest dosyć nieciekawa sytuacja, chociaż z tego co widzę nie respią się moby. Zobaczmy, jaki jest tutaj difficulty. Dajmy sobie tutaj normal, a jest normal, okej, czyli dobra, okej, już się zaczęły tutaj respić moby, więc trzeba, słuchajcie, uważać, żebyśmy nie zginęli, bo to by było mega kiepskie, jakbym teraz zginął, a ja szukam teraz tylko cave'a. Ło kurde! Ło kurde, ile tu mobów nagle się zrespiło koło mnie, czy wy to widzieliście? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Halo, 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 ała, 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 dobra. Na razie nie jest źle. Kurde, ej, mordy, nie ma tutaj żadnego cave'a, ja chcę jakiś iron, albo kurczę, o, o! Coś było, nie, tutaj nic nie ma, a czyżby tu, nie, też tutaj nic nie ma. O, patrzcie, patrzcie, co znalazłem, tak jest! O mordy, znaleźliśmy tutaj kanion, wiecie co to oznacza? Że tutaj mamy, jak możecie zauważyć, elegancko iron i ten iron będziemy mogli sobie teraz przepalić. Jak sobie go przepalimy, o kurczę, o, to wtedy będziemy musieli sobie znowu zadawać obrażenia. Wiem, że to trochę strasznie brzmi, że ja cały odcinek będę zadawał sobie obrażenia, ale w sumie na tym polega dzisiejszy film, więc sobie tutaj przepalmy ten iron, proszę bardzo, niech to nam się przepala. A w tym czasie zobaczmy sobie, czy może tutaj, jaki tutaj jest poziom w ogóle? 37, okej. Jest to 37 poziom, więc nie będzie tutaj raczej diamentów, ale może będzie, słuchajcie, jakieś zejście niżej. Byłoby naprawdę super, czyli tak, ej, czyżby tu było zejście niżej? Oby było, ej, mordy. Niech tutaj będzie zejście niżej, tak, jest zejście niżej, dobra, mordeczki, więc w takim razie zrobimy sobie cały żelazny set. Oczywiście przed tym będziemy musieli sobie skopiować iron i właśnie za to teraz się zabierzemy, więc po prostu musimy sobie zadawać obrażenia. A, ale to za nisko, dobra, zróbmy sobie od razu schody i będziemy sobie tak, słuchajcie, skakać. Pyk, dobra, elegancko. I musimy tak, myślę, że stack ironu nam w zupełności wystarczy, a zrobimy to naprawdę mega szybko, bo jak możecie zauważyć, mamy już 32, więc teraz ostatni skok i robimy sobie cały secik żelazny. Ej, to <laughs> jest naprawdę świetne. To jest naprawdę rewelacyjne. Dobra, robimy sobie, słuchajcie, tutaj zbrojkę. Tutaj robimy sobie hełmik, robimy sobie buciki i robimy sobie tutaj elegancko spodenki. O nie, słyszałem zombiaka. Gdzie zombiak spiadł? Dobra, czekajcie, pierw sobie tutaj, okej, cały ekwipunek. Zróbmy sobie teraz żelazny miecz od razu, żebyśmy mieli, pyk. I czemu ja wyrzuciłem żelazo w ogóle? Halo, czy ktoś mi, no dobra, to wytłumaczy. Dobra, robimy sobie, słuchajcie, żelazny. No i jak możecie zauważyć, w bardzo szybkim czasie mamy już cały żelazny set i mamy naprawdę mega dużo żelaza. Więc ja myślę, że teraz powinniśmy, słuchajcie, zejść sobie właśnie tam w podziemia, gdzie byliśmy przed chwilą. Teraz już się aż tak nie boję, bo mam, słuchajcie, żelazne itemy, mam mieczyk, więc trzymajcie kciuki, żebyśmy znaleźli diamenty, byłoby naprawdę rewelacyjnie. O kurde, <laughs> a no ta, bo te itemy są najgorsze, patrzcie, ile tego tutaj wylatuje. Ej, w ogóle tutaj jest creeper, o gościu. Czekajcie, czy ja pokonam... Co to spadło? Ej, czy to spadły itemy, czy to spadł creeper? Bo ja już się sam zdziwiłem, dobra. O Jezu, to jest creeper, oh no, oh no, pyk, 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 dobra, o! Jest pokonany! Jaki to jest poziom? 15, mordy, jak my tu znajdujemy chyba diament. Tylko pytanie, w którą stronę trzeba iść, żeby te diamenciki tutaj znaleźć, ale... O, tutaj jest, ej, dużo lapisu lazulit, ale lapis lazulit w sumie mi się aż tak nie przyda. Mamy złoto, mamy, słuchajcie, redstone. Tutaj zaraz będą diaksy, na 100%, mordy. Mówię wam, tutaj znajdujemy właśnie diamenciki. Wow, ile tu jest mobów, o kurde, dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ej, kurde, o nie, ile tu itemów, ile tu itemów! Co tu się dzieje? <laughs> Co tu się dzieje? Halo, o nie! Ej, to moja zasłona dymna, te itemy, które ze mnie wypadają. O, dobra. Patrzcie, co tu się stało w ogóle! <laughs> Ej, co jest? To jest naprawdę grube, nie? Czy będą tu jakieś diamenciki? Tylko jeden diamond jest mi potrzebny do szczęścia, bo później będziemy mogli sobie to oczywiście elegancko skopiować. Dobra, spaduwa, spaduwa, wybuchaj teraz! I cyk. O, i pam! Dobra, elegancko. O, chociaż pozbyliśmy się większości itemów, <laughs> które tutaj ze mnie wypadły. Dobra, w takim razie, czy są tu jakieś diamenciki? Halo? Halo, czy są tu jakieś diaksy? Patrzcie, znalazłem diamenty! Tak! Znalazłem diamenty! O mordy! I to ile w ogóle? Jaka duża ruda diamentów! Ej, czekajcie, bo ja nie mam miejsca oczywiście na nie. Ej, mordy, ale kozacko! Patrzcie, 6 diamentów! Ej, to jest naprawdę dobry wynik, powiem wam szczerze. Jak nachodzenie w cave'ie i znalezienie 6 diamentów w jednej rudzie, to jest naprawdę spoko. Ale my w bardzo szybki sposób właśnie te diamenty sobie tutaj pomnożymy. Jak możecie zauważyć, już w sumie mamy na cały diamentowy set, a teraz to już w ogóle mamy na wszystkie itemy diamentowe, jakie byłyby nam potrzebne. 96 diamentów, 3 sekundy tyle diaksów, czajcie? Takie rzeczy tylko u mnie na kanale. <laughs> Haha, dobra, więc ja myślę, że teraz trzeba zrobić sobie upgrade i zrobić sobie właśnie Czemu ja te diamenty wyrzuciłem? Czy ja jestem niepoważny? Halo, o, dobra. <laughs> Co ja zrobiłem w ogóle? O co chodzi? Dobra, tu sobie zrobimy tak, dobra, tak, robimy sobie tak i robimy sobie, proszę bardzo, tak i teraz wyrzucam. O kurde, ja mam nawet zbroja nawet mi się kopiuje, czy wy to czaicie? Ej, to jest naprawdę mocny temat, nie? To jest naprawdę mocny temat. Ej, to ja się tak zastanawiam, to w bardzo łatwy sposób teraz możemy iść, słuchajcie, zabić smoka. Bo perły, wystarczy zabić jednego Endermana, jedną perłę ogarniemy sobie, później pójść do Netheru. Ej, robimy to. Robimy sobie teraz tutaj elegancko mieczyk. O, proszę bardzo, to sobie możemy wywalić, bo to mi jest niepotrzebne. No i co, mordeczki, jesteśmy już cali diamentowi. Teraz wystarczy znaleźć Endermana, znaczy teraz to trzeba stąd wyjść w ogóle. Pójść do Netheru, znaleźć fortecę i co? Rozwalić smoka. Ale jeszcze przed tym, skoro tutaj jesteśmy pod ziemią i jeszcze nie wyszliśmy, musimy sobie wykopać jeden obsydian. Potrzebujemy tylko jednego obsydianu właśnie po to, żebyśmy mogli sobie go później elegancko skopiować, więc ja myślę, że tutaj elegancko, proszę bardzo, sobie zamurujemy tą całą lawę, która tutaj jest. I pytanie, czy tutaj jest pod tym dalej lawa? Oczywiście, że jest lawa, bo jakby miało być inaczej. Czy teraz będzie tutaj lawa? A bo tutaj jest lawa, dobra. I kopiemy sobie obsydian. O nie! Ale zrąbałem! Ale zrąbałem, dobra, ale ten tutaj obsydian na pewno będę mógł złapać.
Wiecie, co musimy zrobić? Na pewno musimy zatkać tą wodę, żeby tu nie leciała. I muszę mieć miejsce w ogóle w ekwipunku. Okej, mamy jeden obsydian. Teraz słuchajcie, będzie trzeba szybko pozyskać. Może znajdziemy tutaj jakiś gravel. Ej, bo jakbyśmy znaleźli tutaj gravel, to moglibyśmy portal odpalić tutaj pod ziemią. O, i mordeczki, mamy gravel, elegancko. Elegancko mamy gravel, więc rozwalamy sobie gravel, bo musimy sobie zrobić tylko zapalniczkę i zaraz sobie zaczniemy kopiować mordenie wy moje, oczywiście tutaj nasz obsydian i odpalimy sobie portal i zobaczymy, jak będzie w neterze. Halo, zombiak, spaduwa, co ty tutaj robisz? No proszę stąd spadać, gościu, no proszę stąd spadać. O, dobra. I w sumie mogłem dać, żeby mnie atakował, to byśmy sobie już kopiowali tutaj elegancko obsydian, no ale dobra, dobra, mówi się trudno, nie? Mówi się trudno, halo. Ej, bo ja chcę, o dobra, ja chcę tutaj flinta, mordo. Ja chcę tylko jeden flint i ja będę mega zadowolony, jak będzie jeden flint, halo. Gdzie jest mój flint? O, dobra, wypadł nam flint, mordeczki, więc elegancko. Teraz wystarczy znaleźć jakiegoś moba albo po prostu poskakać, żeby skopiować sobie ten obsydian i robimy sobie portal. O, dobra, cyk, dobra, mamy 4 obsydianu. Czy jest tutaj jeszcze jakiś może wariacik, który chciałby mnie podatakować? Halo, ja słyszę gdzieś tutaj cały czas szkieleta. W ogóle go nie widzę. Halo, gdzie ty jesteś? O, mamy, słuchajcie, tego szkieleta. Pyk, dawaj, wybuchaj, creeper. O, tak, mamy 8, słuchajcie, obsydianu. Potrzebujemy jeszcze, o, dawaj, bij mnie. Dobra, elegancko, dzięki szkieleta, jeszcze raz. O, 32, słuchajcie, obsydianu, więc odpalamy sobie teraz, słuchajcie, tutaj portal, elegancko i przenosimy się do netheru. Robimy sobie tutaj zapalniczkę, tylko jedną potrzebuję zapalniczkę i wbijamy i będziemy musieli znaleźć teraz fortecę, czyli dosyć duża misja. Okej, i jesteśmy w netherze, jak możecie zauważyć. Nie możemy zgubić portalu, chociaż mam na tyle dużo obsydianu i będę miał go jeszcze pewnie więcej, że nie przejmowałbym się tym, z tego względu, że mordeczki będziemy mogli sobie zrobić drugi, żeby wrócić najwyżej. Dobra, gdzie jest ta forteca? Potrzebujemy fortecę i potrzebujemy blaze powder, a później tylko endermanik i lecimy z tym, mordeczki. O, mamy tutaj gasta, trzeba mega uważać. Czy on mnie widzi? O nie, czy on będzie strzelał? O, bo on we mnie nie strzelał, please, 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 nie strzelaj. O, kurde, dobra, schowałem się. Teraz nas chyba nie widzi, tak mi się wydaje. Kurde, palę się, palę się bardzo źle, bardzo źle. Ej, nie mogę nawet nic zjeść, dobra, jest. Cały czas itemy tutaj, o kurde. O kurde, patrzcie, ile tutaj itemów się tworzy. Ludziska, czy wy to widzicie? Ej, dobra, bo... O, już myślałem, że zginę. Ej, patrzcie, ile tutaj itemów się pojawiło. Ja nie mogę. Ej, w ogóle znalazłem, słuchajcie, tą fortecę. Dobra, więc teraz sobie tutaj musimy wbić i trzeba znaleźć, słuchajcie, blazy i zabić jednego blaze'a i wracamy do normalnego świata, szukamy endermana i szukamy, słuchajcie, portalu do endu. Dobra, ale zjedzmy sobie coś, bo nie chciałbym zginąć. O nie, tu są piglina, ja nie mam nic złotego, mam wszystko diamentowe. Niezbyt dobrze, niezbyt dobrze. Ej, czekajcie, czy tutaj będzie dalej przejście, czy nie? Halo, o co tu O co tu kaban? Okej, idziemy dalej. Mam nadzieję, że tu zaraz znajdziemy jakieś blazy. Halo, halo, blazy, gdzie jesteście? O, słyszę blazy. Ej, czemu tu jest tak lawa zbagowana? Patrzcie, jak zbagowana lawa w ogóle, co jest? Ej, pierwszy raz coś takiego widzę. Ej, czekajcie, bo ja słyszę gdzieś tutaj, kurde, o, jest tu blaze! A! Ała, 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 gościu, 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 nie bij tak mocno. Kurde, ile tu itemów jest. Ej, masakra, szkoda, że nie mam łuku. Ej, mogłem zrobić łuk i bym miał masę strzał. Czemu ja o tym nie pomyślałem? Ej, zrobimy sobie to jeszcze, słuchajcie, przed wbiciem do endu. O, jest Blaze Powder? Ej, czemu nie wyleciał Blaze Powder? Nie wyleciał Blaze Powder, co za... Jaki Blaze w ogóle, nie? O nie, ej, szkielet we mnie strzela. O, trzeba uważać. Ała, gościu, spadła. Mamy tu strzałę. Czy ja ją uda mi się ją wziąć? Chciałbym strzałę, halo. Chcę strzałę. Oj, nie uda mi się jej wziąć, bo tu jest już masa itemów. I cyk, i cyk, dobra. Teraz mi się uda wziąć strzałę. O, mamy strzałę, niech one nam się już kopiują. Dobra, mamy tutaj, słuchajcie, chyba spawner blazów. Z tego co widzę. Tak, jest spawner blazów. Ojojoj, trochę ich za dużo, trochę ich za dużo. Ja potrzebuję, jednego tylko potrzebuję, halo. Dobra, czekajcie, rozwalmy to, bo my potrzebujemy zabić tylko jednego, żebyśmy mieli jeden blaze powder. Kurde, ej, czy tu się zrespił? O nie, ale to zrąbałem w ogóle, czemu ja to rozwalałem? Mogłem to oświetlić, co za gość ze mnie. Co za gość ze mnie, dobra. Ała, dobra, do góry, do góry. Nie, nie, dobra, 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 bo zginiemy. Zginiemy! Nie, nie gin, nie gin, proszę. O kurde, ale było blisko. O, tu jest jeden, dobra. Patrzcie, z tego na bank wypadnie. Tak, wypadł! Nie Blaze Powder, tylko Blaze Rod, zapomniałem o tym. Dobra, jak możecie zauważyć, znajdujemy się już w normalnym świecie. Zrobiłem portal i wróciłem. Teraz mamy misję znalezienia jakiegoś Endermana i znalezienia perły i słuchajcie, kurczę, skopiowania sobie trochę Blaze Rodów, bo będziemy potrzebować dosyć dużo tych pereł, żeby dojść do portalu do Endu. I musimy sobie zrobić jeszcze łuk, więc mamy dosyć dużo misji. Patrzcie, Enderman! Chłopie, dawaj go! Dawaj mi perłę, gościu! Daj mi tą perłę, mega potrzebuję tej perły, ej, serio! Dawaj tutaj, ho! Ła, dobra, chodź dalej, bo ja później muszę widzieć, czy ty mi tą perłę w ogóle, gościu, dasz. Ała, ej, ty, żebym ja nie zginął. Ej, i co? Padła z niego perła? No nie, nie widać, nie widać, czy wypadła perła, bardzo źle. Jest tu jakaś perła? O nie, jeszcze dwa zombiaki się przyczepiły do mnie, bardzo źle, bardzo źle. Patrzcie, tam jest drugi Enderman. Dobra, trzeba się na niego popatrzyć, trzeba się na niego popatrzyć. Patrzcie na mnie, chamie. O, dawaj tu, dawaj, hono tu, hono tu, dawaj. Dobra, lecimy z nim, musimy gdzieś się oddalić kawałek. Dobra, cyk, ała, gościu, boli. Dobra, i cyk, dobra, i cyk. Kurde, jak tu jest niebezpiecznie w ogóle. Ej, tam jest patrzcie, trzy Endermany nagle się znalazły, co jest? Jak nie było Endermanów, tak nagle jest, kurde, ich masa. Nie, bo ja mam trzy serduszka, gościu. Tak, o kurde, jak blisko, jak blisko mordy, dobra. Ej, to zabieramy się teraz za kopiowanie. Zróbmy sobie może szybko jeszcze łóżko, żeby zrobić sobie dzionek. I idziemy szukać portalu. Jak możecie zauważyć, mamy nowy, piękny dzień i teraz możemy się elegancko zająć właśnie tym, czym mieliśmy się zająć już wcześniej, czyli mordeczki, skopiowaniem perełek i zrobieniem oczu kresu właśnie, żebyśmy mogli się dostać do portalu, do endu i zobaczymy, czy uda nam się zabić w ogóle smoka. Trzymajcie kciuki i napiszcie w komentarzu, jak uważacie. A ja tutaj, słuchajcie, o, 32 perły w zupełności powinny nam chyba wystarczyć. Chociaż szybko sobie je też skopiujemy właśnie w taki oto sposób i mamy ich stack, więc teraz no zostało nam tylko, słuchajcie, biegnięcie tam, gdzie pokazują nam perełki. Dobra, mordy, znalazłem miejsce, w którym niby powinien być portal do endu. Zobaczymy, czy to jest to miejsce. Oby się okazało, że to jest tutaj, bo jak to nie będzie tutaj, to naprawdę się wkurzę. Okej, tak, znaleźliśmy to. W sumie mówiłem, że jak tego nie znajdę, to się wkurzę, a w zasadzie, mordy, to nie było takiej możliwości, że to nie tu, skoro... Co jest? Tak szybko? O kurde, o kurde, o kurde, dobra, dawajcie. O nie, co ja zrobiłem? Ała, ała, dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Palamy to, bo silverfishe. Ej, czemu? Nie gadaj! I co teraz? Ej, czy ja nie mogę tutaj położyć ender perły, czy... Co jest? Czemu to nie działa? O, działa, dobra, wbijamy! Wow, jaki fart! Co tu się wydarzyło w ogóle? Co tu? O kurde, trzeba... Ale bym spadł w ogóle, czy wy to widzieliście? Czy wy to widzieliście, jakbym spadł? Ej, dobra, bo w zasadzie to, jak możecie zauważyć, nie zrobiłem sobie łuku. Ja nie mam pojęcia, jak ja pokonam tego Ender Dragona. Mam nadzieję, że mi się jakoś to uda. O nie, jeszcze Endermany mnie gonią. Ej, ja mogłem sobie zrobić tutaj jakiś enchant, a tego nie zrobiłem. Czemu ja tego nie zrobiłem? Ej, gościu, gościu! Padła, ała. Dobra, okej. Ej, gdzie jest ten smok? Kurde, jak ja mam to teraz ten? Kurde, ej, dobra, nie mam żadnego pumpkina ani nic. Czekajcie, musimy sobie wbić na górę. Wbijmy sobie na górę. O, tutaj nas nie dosięgną. <laughs> Tu nas nie dosięgną żadne Endermany. Oh yeah. Dobra, więc w takim razie teraz musimy sobie wbijać tutaj. Mam nadzieję, że tu nie będzie tylko smoka, bo będzie naprawdę mega kiepsko. Ej, nie pomyślałem w ogóle o jakichś śnieżkach, ani nic z tych rzeczy. Czekajcie, czy... Ech, dobra, to tak nie zadziała. O, minus jedna wieża, okej, więc tutaj są... O nie! Co? Naprawdę? Tyle czasu, tyle poświęcenia, żeby pokonać tego smoka i tak po prostu zginąłem z upadku z wysokości. Serio? Jeżeli dotrwaliście do końca tego materiału, to pocieszcie mnie jakoś w komentarzu i zostawcie łapkę w górę, bo no, mieliśmy dosyć duże ułatwienie, ja wiem, ale no, finał tego odcinka miał być zupełnie inny, mieliśmy przejść Minecrafta. Stało się tak, a nie inaczej, więc ja nie będę się respawnował, bo to nie ma za dużego sensu, żeby to wszystko teraz zbierać od nowa. Więc to niestety takim akcentem się w dzisiejszym filmie pożegnamy. Ja byłem MWK, widzimy się już jutro, trzymajcie się, elo.